14 listopad 2020. Chciałem tylko takie ostrzeżenie, że te filmiki, które zamieszczam na YouTube, nie są jakąkolwiek poradą, są tylko dla rozrywki i nie powinieneś podejmować żadnych decyzji ani działań w oparciu o moje filmiki. Ja tylko po prostu pokazuję, co ja robię, więc to nie są jakiekolwiek porady. <clears throat> Więc takie podsumowanie na ten tydzień. 3 razy biegłem w tym tygodniu. 3 razy biegałem w poniedziałek, 40 minut, około 40 minut. Po prostu powoli, bez mierzenia dystansu. Później była, co było, środa, poranny bieg, dzień wolny od pracy. Też jakieś 40 minut, ale bez mierzenia dystansu, bez mierzenia odległości i przebiegniętej tego po prostu okrążenia wokół okolicy. I czwartek bieg z pracy do domu, godzina 45 minut, mniej więcej tyle to zajęło. To było odległość pomiędzy 10 a 12,5 km, nie wiem dokładnie, ale mniej więcej tyle. No i później oczywiście w sobotę próba czasu na 1500 metrów i mierzenie ciśnienia i wagi.